O, witajcie kochani. Z tej strony Skryba. Bardzo miło Was widzieć w ten poniekąd dziwny, świąteczny czas. Zapewne przybywacie tu, żebym powiedział kilka słów. Te święta, tak jak i cały 2020 rok, nie są takie, do jakich przywykliśmy. Dlatego tym bardziej bardzo się cieszę, że mogę Was zobaczyć. To Wy możecie mnie bardziej tutaj zobaczyć. Ale ja wiem, że ja też tak oczyma wyobraźni mogę Was zobaczyć. Dzięki temu będę mógł Wam przekazać słowa w ten dziwny czas. Słowa. Słowa. Przepraszam, ja nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę. Nie. Przepraszam. Nie wiem. Nie umiem znaleźć odpowiednich słów. Przepraszam. Przepraszam bardzo, ale muszę odnaleźć idealne słowa na te dziwne, jak ten cały rok święta. I ruszam w podróż. Ruszam w podróż, by to odnaleźć słowa. Ruszam. Byłem gotowy. Mogłem ruszyć. Wychodząc, pozdrowiłem najbliższą memu sercu okolicę. To pozwoliło mi raźniej wejść na trasę oraz obecność wiernego, zielonego kaptura. Trasa biegła lasami, polami. W mrocznym i tajemniczym wąwozie miałem pierwszy moment nadziei, że oto odnalazłem te słowa. Ruszyłem w stronę jasności. Niestety, na jej końcu okazało się kolejne pole. Gdzie jesteś? Wiedziałem, że słowa nie odpowiedzą tak łatwo na krzyk, ale musiałem spróbować. Wróciłem w las, by dalej szukać. Zaliczałem wpadki. Lekkie ataki paniki. No, mocniejsze ataki. Zdecydowanie za duże ataki paniki. Jakieś 15 minut po ostatnim ataku zdałem sobie sprawę, że nie wziąłem ze sobą prowiantu. Doprowadziło to w przeciągu 2 minut do mojego osłabnięcia. Ale wciąż tliła się we mnie myśl, że mam siłę, że mam tę moc, że wy czekacie na moje słowa. Na szczęście w lesie trafiłem na pożywienie i to nie były muchomory.
Wzmocniony ruszyłem dalej. Po chwili trafiłem na pierwsze ślady słów. No bo wiecie, śnieg, święta, słowa. Wszystko jest na S. Podążyłem tym tropem. Zawiódł mnie on przez pola, znów do lasu. Tam moim oczom ukazały się nowe drogi. Czułem, że jestem coraz bliżej. Świadczyła o tym ilość śniegu, jak i błędy rzeczywistości. Na początku myślałem, że po prostu jestem w Cyberpunku 2077. Potem sobie przypomniałem, że jednak nie kupowałem tej gry. Jeśli więc pojawiały się takie błędy, to znak, że słowa były już bardzo blisko. Nie było łatwo. Między innymi objawiał się fakt braku umiejętności jazdy na lodzie. A może wina tego, że nie miałem założonych zimówek? Czasem było pod górkę, czasem z górki. Ale i z tym dawałem sobie radę. Nawet udało się skok ustać i to z telemarkiem. Nazwisko zobowiązuje. Nic mnie nie mogło powstrzymać. Nawet mylne tropy. W kwestii ich rozpoznania zastosowałem najnowsze techniki śledcze. Wprost z Nowego Jorku czy Sandomierza. Rzeczywistość wciąż rzucała mi kłody pod nogi i gałęzie w twarz. Myślałem, że nie dam rady, że to już koniec. Jednak nadzieja nie umierała. Tak samo jak serce, śledziona, wątroba i inne organy. Byłem bardzo blisko. Pojawiało się coraz więcej błędów rzeczywistości. Czas i narracja zwariowały. Wystarczyło tylko iść do przodu, znaczy do tyłu, znaczy w czapce, znaczy bez, znaczy w czapce, bez, iść samemu. Razem, razem. Tak biegnąc i walcząc z rzeczywistością, trafiłem na choinkę. Na pierwszy rzut oka nie wyróżniała się z innych, ale wiedziałem, że to właśnie ta, której szukam, że jestem u celu. Zwłaszcza jak ujrzałem wychodzącego samego z siebie w trzech odsłonach. Przedstawiłem się sobie jako duchy, poprzednik teraźniejszych i przyszłych słów świątecznych.
Powiedzieli, że przybywają tu, aby mi pomóc znaleźć idealne słowa na obecne święta. Duch teraźniejszości doradził mi, że w nich musi być rock and roll. Pokiwałem głową z uznaniem. Duch przyszłych świąt zasugerował, aby wyjść poza schemat, wyjść poza ramy, tak jak on wychodzi poza kadr tego filmu. Duch przeszłych dodał zaś, by słowa miały moc, płynęły z głębi i były szczere. Ale by historia miała finał, wymyśliłem. Wymyśliłem tegoroczne słowa na ten dziwny rok, takie, których się nikt nie spodziewał. Kiedy powiedziałem o tym duchom, ucieszyły się. Wziąłem głęboki oddech i...
Stała pod śniegiem panna zielona, nikt prócz zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas pachnący gościu, prosimy wejść. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.
Słowa mnie niosły. Czułem, że to jest to, że tego szukałem.
Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.
I nawet takie opinie duchów jak zostawiłem pierogi na gazie lub aj, byłem umówiony, przepraszam.
Jak tylko zechcesz, mi pozwól, pachnie tobą domowy kąt, wieszając kapka nazwy gałąź, krzyczymy wszyscy wesoły świat.
Także nie przyznajemy się do ciebie?
Choinko piękna jak las, choinko zostań choinko piękna jak las, choinko zostań nas.
Czy co żeśmy uczynili? Mnie nie mogły powstrzymać. Kiedy skończyłem, byłem sam. I nie będę ukrywał, trochę się wystraszyłem. Dopiero wtedy dotarło do mnie, że gadanie z duchami w lesie nie jest najlepszą oznaką, więc szybko się ewakuowałem. To były te słowa, które chciałem przekazać teraz, w tym dziwnym i szalonym roku. Dziękuję, że przetrwaliście to ze mną. Cześć, tu Skryba. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Bardzo mi miło. Wesołych świąt, co wam mogę jeszcze życzyć? Żeby było dobrze. Dużo miłości. Dbajcie o siebie. Dbajcie o świat. Bo jak nie, to ja nie przestanę śpiewać. A chyba wszyscy tego nie chcemy, co? Wesołych świąt! Stała pod śniegiem panna zielona, nikt prócz zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła.